Ninjago Powstanie Smoków wbrew pozorom nie jest totalnie oddzielone od poprzednich sezonów serialu, a nawet powiedziałbym, że cofnęło się do korzeni, ponieważ naprawiło jeden znaczący problem, który wkurzał większość, szczególnie tych starszych fanów, przez długi czas. W sezonie piątym poznajemy Królestwo Chmur, w którym to zapisywane są losy całego Ninjago. Dokładnie. Piąty sezon oprócz tego, że był bardzo dobry, to wytworzył jedną z najgorszych zależności panujących w świecie Ninjago. Jedna kraina decydowała o losach wszystkich innych. Wiele osób się zastanawiało, dlaczego w takim razie dopuszczali oni do złych rzeczy, które działy się w serialu, no i tutaj zawsze odpowiedzi ze strony twórców nie dostawaliśmy. Niestety każdy pogodził się z faktem, że jest to nieszczęsny błąd i większość osób po prostu o tej krainie zapomniała. Jednak w aktualnie trwającym sezonie ponownie odwiedziliśmy to królestwo i tym razem twórcy postanowili naprawić ten niewybaczalny błąd. Okazuje się jednak, że ta kraina, a raczej tamtejsi pisarze, to nie są żadni kowale żadnego losu w Ninjago. Tak naprawdę okazało się, że oni tylko myślą, że kreują losy wszystkich szesnastu krain, natomiast nie ma to nic wspólnego z prawdą. Okej, pewnie jakąś małą moc sprawczą mają, na przykład potrafią wpływać na teraźniejszość, ale nie decydują o przyszłości i nie hamują cudzych decyzji. Widzieliśmy przecież, że żaden zwój nie był w stanie obronić życia tamtejszych mieszkańców przed potworem z innego wymiaru. Zrobiła to nowa mistrzyni wiatru, oczywiście przy pomocy swoich mocy, a nie zapisków na zwojach. Pewnie wiele osób z was cieszy się, że wreszcie zostało to wytłumaczone, pomimo że minęło wiele, ale to wiele lat od tego pamiętnego piątego sezonu. Ja jestem zadowolony i pełen podziwu dla aktualnych twórców za to, że nie zostawili poprzednich sezonów samych sobie, a naprawiają tego typu błędy. Jest to z pewnością jedna z rzeczy, którą ten sezon mocno u mnie zaplusował i aż nie mogę uwierzyć, że przed jego premierą wątpiłem w jego sukces. Liczę na to, że dostaniemy więcej tego typu wyjaśniających pewne rzeczy scen. Tymczasem ode mnie to na tyle w dzisiejszym filmie. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Dajcie w komentarzach znać, co wy sądzicie na temat łatania dziur z poprzednich sezonów przez Ninjago Powstanie Smoków, a ja już spadam, siema.